Jak on myślał, że ja... Pozdrawiam Kostucha, dzięki. Shaggy, dzięki, piąteczka do zapylacza? Nie! Pozdrowienia dla Meduzy Barytu, trzymaj na, trzymaj na wojaka, dzięki.
Dawaj Medusa, dzwoń do zapylacza.
Tak, słucham?
Yy, dzień dobry. Proszę pani, ja dzwonię z ogłoszenia O L X yy, w sprawie zegarka.
Dzień dobry. Mhm, no dzień dobry.
Ogłoszenie aktualne?
No jest jeszcze aktualne.
No bo ja potrzebuję zegarka, bo mi stanął. To znaczy...
Mhm.
I... Ten czarny by mnie interesował bardziej.
Ten czarny.
Tak.
Dobrze, a nie wiem, czy za, nie wiem, czy tutaj byśmy się po prostu umówili, czy wysyłka?
Mm, ale jak, na co się pani chce umówić?
No na zegarek, tak?
Yy, aha, t, yy, po odbiór zegarka, tak, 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 myślałem, że to jakaś propozycja.
Tak, tak, tak.
Yy, tak, jestem zainteresowany czarnym zegarkiem.
Mhm. No dobrze. Pytanie, czy mam wysłać ten zegarek, czy jakby to wyglądało?
To znaczy nie, no ja bym chyba odebrał z ręki do ręki, normalnie.
Mhm, no dobrze.
A jakie funkcje ten czarny zegarek posiada?
Nie ma tam w sumie żadnych dodatkowych funkcji, po prostu wskazuje godzinę.
Nie, ale ja widzę tam jakieś takie dodatki, to co to są za dodatki?
Tam to, to są chyba jakieś... Nie, tam nie ma żadnych dodatkowych funkcji. Jest po prostu...
No jak nie ma?
Datownik, dato, no datownik jest, ale on po prostu jest taki, nie wiem.
Jak inny, o co?
Momencik, sekundkę.
Jak pani pod wpływem alkoholu <laughs> chyba, jak inny?
Zaraz, sekundkę, zobaczę. Nie przyglądałam się tak dokładnie.
Okej. Mhm. Nie no, luźna guma, bez stresu.
W tej... W tej... Ale to nie chodzi, to jest po prostu taka fuszerka. Hmm.
Proszę pani, halo?
Halo, no jestem.
Mhm. A tryb samolotowy posiada zegarek, czy to jest taki bardziej starszy model?
Słucham?
Tryb samolotowy posiada zegarek, czy to jest taki starszy model?
Jaki tryb samolotowy? O czym pan mówi?
No, żeby wy... żeby wy wyłączało zegarek w samolocie. Jak ona rozłączyła? <laughs> Jaki tryb samolotowy, o czym pan mówi? To nie jest tryb.